Prezentuj broń!
pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zapisał się w pamięci chrzanowian bardzo mocno, gdyż jak czytamy we wspomnieniach chociażby księdza Jana Wolnego, który wówczas był tutaj wikariuszem w parafii Świętego Mikołaja, opisywał, że tłumy uciekinierów ze Śląska przechodziły przez Chrzanów. Co ciekawe, pierwszego września wszystkie władze, policja opuściły Chrzanów, jedynie został tutaj na placu boju ksiądz Jakub Kamiński. Dzisiejsze uroczystości, które odbyły się na cmentarzu parafialnym, rozpoczęliśmy przy grobie żołnierzy z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jest to mogiła zbiorowa, w której pochowanych jest ponad osiemdziesiąt osób, z czego połowę z nich znamy nazwiska, znamy stopnie, które opublikujemy, żeby pamięć o tych osobach, które walczyły o naszą wolność, nigdy, nigdy nie, nie zgasła, żebyśmy zawsze o nich, o nich pamiętali. Bardzo smutna rocznica, bo druga wojna światowa pochłonęła wiele milionów istnień ludzkich. Na terenie powiatu chrzanowskiego popowstawały podobozy obozu koncentracyjnego Auschwitz. To była hekatomba dla społeczności żydowskiej, ale także i dla społeczeństwa polskiego. Druga część uroczystości miała miejsce na Placu Tysiąclecia pod pomnikiem Zwycięstwa i Wolności. W zeszłym roku zostały zapoczątkowane tam uroczystości miejskie i myślę, że jest to dobry, dobre miejsce do uczczenia właśnie tej walki i zwycięstwa nad hitleryzmem, zwycięstwa nad komunizmem, ogólnie zwycięstwa i tej walki, nieustającej walki o naszą niepodległość.